Cześć kochani, dzisiaj sobie na- nagrywam poradnik, y, bo y, weszła teraz nowa aktualizacja w Fortnite. No i Polacy na P S cztery y, nie mogą właśnie uruchomić tej aplikacji, ale ja wam pokażę sposób na jak to zmienić. Bo teraz jestem na y, angielskim, ale jak byłem na polskim, to właśnie tak się stało, że mi wyskakiwał cały czas błąd i w ogóle nie mogłem. No to tak, wchodzimy tutaj na górę i, i klikamy w ustawienia. U mnie to jest teraz taki napis, a teraz wchodzimy X. Ojorze, sorry, bo kliknąłem nie to, co trzeba. Cyk. Kurde. Ok. Cyk. I schodzimy na sam dół. I musimy kliknąć o tutaj, czyli w coś takiego. To jest język. Po angielsku to jest takie coś. Możecie też to znaleźć na YouTubie, to jest nagrywam. Yy, I tutaj klikacie X. Y, X. I mamy tutaj, ja mam na English. Musicie nie to, nie ten drugi, tylko ten pierwszy, o tu. I od razu musimy kliknąć X na pierwszą ikonkę. Cyk. I tutaj Wam się pokazują wszystkie języki. Ja zmieniłem na angielski, więc jak macie na polskim, to zmieńcie to polski, ale nie na polski, tylko na angielski, czyli na English. Czyli tutaj będziesz, będziecie mieli. Yy, więc jak klikniecie to, to od razu Wam się pojawi login. I Tomek, to jest też dla Ciebie, bo Ty masz P S cztery. I co? No, to jest koniec. Pa!